Teoria jest taka, że Dawid, podobnie jak John Kramer z serii filmów Piła, wysłał agenta w postaci Wardęgi, żeby ten zbliżył się do reszty przez projekt Goats i kontynuował swoje dziedzictwo ujawniania prawdy. Ma mówić o tym jego sygnet, zbieżność dat i efekt motyla. Ulubionym przysłowiem Kramera było chcę zagrać w grę, a Ozdoby witam w grze. Parę razy w tym filmie przewinie się zwrot dziecko indygo, więc wytłumaczę wam, co to takiego. To są ludzie, którzy od wczesnego dzieciństwa charakteryzują się specyficznymi zdolnościami, a czasem nawet paranormalnymi. Ozdoba mówi, że wraca w pełnię księżyca i ten powrót to rzekomy film Wardęgi. Po tym, co sprawdziłem, pełni księżyca nie było w ten dzień, czyli 3 października, lecz była 29 września, więc datami bardzo blisko siebie. Jedni twierdzą, że Dawid zmanifestował przed swoją śmiercią datę publikacji filmu Wardęgi, drudzy, że Wardęga celowo wrzucił tego dnia swój film, a trzeci jeszcze co innego. To wszystko to albo bardzo duży przypadek, albo zaplanowane ruchy do przodu. Z shotów Wardęgi z live wynika, że ten o niczym nie wiedział lub nie chce wypowiadać się w tym temacie, bo gdy tylko temat się przewija, nie poświęca mu zbyt wiele czasu.
Ja nie wiem, o co chodzi z Ozdobą, wiesz, bo niesamowite jest to, że w rocznicę jego śmierci został wrzucony mój film, a on właśnie wszędzie powtarzał, że połowa YouTube'a jest w ogóle zatruta, takie rzeczy mówił, nie?